To są dane na to, że jeżeli y, wszyscy decyzje, decydenci w procesie zakupowym B dwa B znają markę, to jest większa szansa, że wybiorą tą markę w, i, i kupią od niej. A jeżeli byśmy pominęli jakieś, jakieś ogniwo, no to mogłoby być trudniej. I tych e, magazynierów na przykład właśnie zagospodarowaliśmy TikTokiem, ale w procesie rebrandingu ja musiałam bardzo mocno do tego dojrzewać. To zajęło mi kilka miesięcy i co ciekawe, to um, pani Jola, właścicielka, bardziej naciskała, że kiedy TikTok, niż ja, bo nie miałam takiego przekonania, ale na koniec dnia okazało się, że to był wynik raczej e, tego, że musieliśmy dotrzeć się ze strategią. Jak chcemy się pokazać, z czym, o czym chcemy mówić. Teraz myślę, że to wychodzi całkiem fajnie i co ciekawe, nie, choć magazynierzy i osoby, które pracują z tymi materiałami, robią nam duży zasięg, relatywnie jak na organiczne konto, to e, mamy sygnały, że kupują od nas klienci właśnie oglądając TikToki. Więc e, to też było ciekawe, e, cała zmiana tego, gdzie chcemy komunikować się i, i jak.